Witam was serdecznie. Zrobię tak, żebym był mniej żółty, bo święty to ja nie jestem. Widzowie! Nadszedł czas! Nadszedł czas, bym otworzył paczkę, skrzynkę. Chociaż podobno od jakiegoś czasu nie można na Twitchu, ale taką chyba się da. Dostałem od widza paczuchę. Dostałem od widza paczuchę. I ja chyba wiem, co jest w środku. A teraz wprowadzę was... Wprowadzę was w historię tej paczki, żebyście nabrali trochę podejrzeń, co może być w środku. Jakiś czas temu wrzuciłem na kanał shorta, takiego bardzo niewinnego. Pokażę wam go. Wrzuciłem takiego shorcika. Ta jedna rzecz zwiększa twoją essę o tysiąc procent. Zobaczmy, jaka to rzecz.
Ej widzowie, jak zacząłem być dorosły, to cały czas mi się marzył szlafrok. Przez lata mi się marzył szlafrok, jak zostałem osobą dorosłą i zacząłem mieszkać samemu.
Tak było.
Ale tak odkładałem to przez lata, mówiąc szczerze, i nie nabywałem szlafroka. Ale tak, nie wiem, ze dwa trzy lata temu w końcu się przełamałem i na jakieś urodziny sobie kupiłem fajny szlafrok.
I nabyłem... A potem chciałem mieć więcej i więcej.
I powiem wam szczerze, uwielbiam. Mam teraz dwa szlafroki w sumie.
Byłem zachłanny.
I czuję taką essę, jak właśnie jest rano, napijesz się kaweczki, umyjesz się, taki świeżutki sobie wskoczysz w szlafroczek.
Aha.
Jezu, to jest po prostu nieopisywalne uczucie. Nie da się tego poczucia essy bez szlafroka uzyskać, mam wrażenie.
Nie da się tego opisać. I nie wiem, czy wśród was są tacy miłośnicy szlafroków jak ja, ale ja mam giga esse na szlafroku zawsze.
Nie wiem, skąd to się bierze.
I słuchajcie tego. Odezwał się do mnie widz. I widz napisał do mnie tak, przeczytam wam. Para, pi, pi, pi. Nie, nie tak napisał, czekajcie. Słuchajcie. Cześć Piotrek, piszę do ciebie w dosyć nietypowej sprawie. Otóż skórka nie so... Czekajcie, nie, to nie ten mail. Piszę do ciebie w dosyć nietypowej, nietypowej sprawie. Otóż jestem graczem poe i jak wielu oglądam również twoje filmy na YouTubie. Ostatnio wpadł mi shorts, w którym zachwalasz sobie granie w pewnych warunkach. Specjalnie nie piszę jakich, aby nie popsuć niespodzianki. Jestem jednocześnie producentem owej rzeczy, która zapewnia ten stan, który opisujesz w shorcie. Ponieważ lubię twoje filmy i twoją osobę, chętnie przekażę ci jeden z moich wyrobów, specjalnie spersonalizowanych dla ciebie. Jedyne co potrzebuję, to znać twój wzrost, aby nie przestrzelić rozmiaru. Jeśli się zgodzisz, przystąpię do produkcji. Mogę tylko dodać, że Pijam i reszta ekipy będą zazdrościć. Widzowie, nadszedł czas na opening. Ale będą jaja, jak w środku nie będzie szlafrok. Tylko będzie na przykład, nie wiem, gołe zdjęcia albo jakiś tam dildos. <laughs> O kurde. Widzę materiał. Jest. Jest. Czas zobaczyć. Wzór. Ja nie mam pojęcia, jaki jest. To, to jest niespodzianka. To znaczy wiem, że szlafrok, ale nie wiem. O kurwa, widzowie, jakie mięciusi. Dobra, zobaczymy. Okej, okej, okej. O kurde. Widzowie! Path of Exile! A wiecie, ale kurde.
Jedyne, co mogę sobie wyobrazić lepsze, to jakby tutaj było jeszcze po polsku. Droga wygnania. Zakładaj na gołą klatę. Czekaj, zaraz będzie test na gołej klacie. I czekaj, zobaczę. Made in Europe. Słuchajcie, widzowie. Yy, Nie wiem, czy mogę tak po prostu podawać, gdzie widz zrobił, ale mogę wam od razu powiedzieć, że kurde, widzowie, no przyszedł i to szybko przyszedł. Bo wysłał, nie wiem, kiedy dostałem ten tydzień, ten mail, z tydzień temu. Zaraz go zakładamy i zobaczymy, jak wygląda na gołej klacie. Ale powiem wam, kurde widzowie, jakby ktoś chciał, to się odezwijcie, to was skontaktuję z widzem, który to robi. Ale kurde widzowie, jest tu Path of Exile i z tyłu Path of Exile. Zaraz zakładamy. Czekajcie. Czekajcie, nie ta. Widzowie. Jest z kapturasem, jest mięciutki, a na plecach droga Essy. Wow. Jak Dark Wanderer w Diablo dwa teraz mogę. Ale kozak, widzowie. Zajebiste. Czekaj, a gdzie tu jest ten taki, żeby go związać? Sekunda. A, mam go tutaj w środku. Banger! Dziękuję ci, yy, dziękuję ci stary. Dziękuję ci widzu. Nie wiem, czy oglądasz. Dziękuję ci stary. Yy, dziękuję ci osobo droga. Nie wiem, czy chcesz, żebym wypowiadał twoje imię. Może wolałbyś, żeby zostało tajemnicą. Dziękuję ci ślicznie za ten podarunek, jest zajebisty. I na pewno będę go często nosił. Szczerze, no ja mówię, ja uwielbiam szlafroki, a teraz jeszcze mam customowy szlafrok z poe. Fucking amazing. Zajebiste. Widzowie, poproszę o Giga S C dla widza, bo być może ogląda, a być może będzie oglądał potem. Essa brachu. Giga Ludos. Ludos! Chyba będę w nim streamował często, tylko musi się zimniej zrobić, bo teraz jest trochę za ciepło na szlafroczek, ale, ale jaram się fest.